Cześć, witam serdecznie w gamingowym przeglądzie tygodnia, sto osiemdziesiątym piątym odcinku. Jest to odcinek bardzo wyjątkowy, stąd też mój odświętny biały dres, bo gamingowy przegląd tygodnia po raz pierwszy ma sponsora, któremu serdecznie dziękuję. Ten sponsor to Gamebox, serwis i naprawa konsol. Tak więc jeżeli rypnie wam się konsola, wystarczy, że rozwiniecie opis tego filmu, wejdziecie w link, tam uzyskacie w pełni profesjonalną pomoc. Serdecznie zapraszam i serdecznie dziękuję. A teraz przechodzimy do odcinka. Co w nim? Przez review bombing The Last of Us dwa Metacritic zmienia zasady oceniania gier. Cory Barlog, twórca God of War, uważa, że gry powinny być droższe. Pojawi się kilka zapowiedzi, w tym polskich produkcji. I zobaczymy, jakie gry Valve wyrzuciło do kosza, zanim stworzyło Half-Life Alyx. Ja nazywam się Arkadiusz Arkadikuss Woźniak. Zapraszam. Wow, no, troszkę się działo w minionym tygodniu odnośnie The Last of Us dwa. Moją recenzję już zapewne znacie, taką przynajmniej mam nadzieję. W każdym razie wiecie, że nie pałam miłością do postaci Abby, ale nie na tyle, żeby grozić śmiercią Laurze Bailey, która służyła za motion capture i głos postaci. Ja wiem, że gry dla wielu dużo znaczą, ale to już zdziebko przesada. Hejtować Abby? Rozumiem, ale aktorkę? Grozić jej i jej rodzinie? To już jest żałosne i niestety, o ile wątpię, żeby ktokolwiek z naszego nadwiślanego kraju wysyłał takie groźby, to gracze z zachodu, bo przypuszczam, że oni stamtąd właśnie pochodzą, robią nam ładną wizytówkę. Ale to nie wszystko odnośnie The Last of Us dwa. Pamiętacie, jaki gra otrzymała paskudny review bombing? Ale review bombing, słuszny czy niesłuszny, zmienił zasady działania Metacritic, a w zasadzie zmienił zasady oceniania gier na Metacritic. Jeżeli jesteście oficjalnymi recenzentami dla dużych portali czy gazet, nie ma problemu, możecie wystawić ocenę praktycznie w ten sam dzień, kiedy jest premiera. Kiedy jednak jesteście zwykłymi użytkownikami, musicie poczekać dwa dni. Fajne? No, nie do końca. Wierzę w szlachetne pobudki, które kierowały Metacriticiem, ale nie wierzę, że jest to dobre rozwiązanie. Dlaczego? Bo nie muszę skończyć całego krapa, żeby ostrzec innych graczy przed tym, że to jest krap. Pomińmy sytuację z The Last of Us dwa, bo faktycznie tam było dużo krzykaczy, ale wyobraźcie sobie sytuację, że chcecie kupić Fallout siedemdziesiąt sześć, tylko no, to chcecie się najpierw dowiedzieć, jak to wygląda. Sam osobiście trafiłem na recenzję, gdzie gra dostała sześć, siedem, jakimś cudem. I komu powinniśmy tak naprawdę wierzyć? Recenzentowi, który wystawił sześć czy siedem? Czy użytkownikom, którzy słusznie w tym momencie wystawiali grze jeden, bo Bóg Buga Bogiem pogania. Nie trzeba skończyć Fallouta siedemdziesiąt sześć, nie trzeba grać kilka godzin, żeby wiedzieć, że jest to niedokończony krab, który nigdy nie powinien wyjść ze studia. A tutaj nagle się okazuje, że recenzenci mają jakąś większą dozę zaufania niż tak naprawdę gracze. Uważam, że dużo lepszym systemem byłby system recenzji taki, jaki obowiązuje na Steamie. Połączmy konto Metacritic z kontami PlayStation, Xbox, Steam, Epic, tam Bethesda, jakiekolwiek launchery są. I wtedy niech system sprawdzi, czy masz daną grę. Tak. To przy twojej recenzji niech jeszcze pokaże, ile godzin w daną grę grałeś. I działa. I by było pięknie, nie można robić review bombingu. Mogą oceniać tylko gracze, którzy w daną grę grali albo ją po prostu posiadają i możemy zweryfikować ich wiarygodność w momencie, kiedy spojrzymy, ile godzin w nią grali. Blokada na dwa dni może zostać bardzo źle wykorzystana. Znowu, może być tak, że dziennikarze, recenzenci wystawią grze dziesięć na dziesięć, kiedy gra na to nie zasługuje. Dlaczego mamy się kierować przesadzonymi recenzjami i ocenami dziesięć na dziesięć, a demonizujemy recenzję jeden na dziesięć? Obie są równie absurdalne. Pamiętacie nasze dyskusje na temat tego, czy kupować konsolę z napędem, czy bez napędu i czy cyfrówki teraz będą rządzić światem? Zwolennicy cyfrówek czasami używali argumentu, że jeżeli będą tylko cyfrówki, no to gry będą tańsze, więc nie będzie potrzeby kupowania na przykład używek albo wymieniania się grami. Nie wiem, na jakim świecie i nie wiem, z jakiego powodu te gry miałyby być tańsze, ale takie argumenty padały. No i zaczyna się chyba takie delikatne przykręcanie śruby. Najpierw two K Games pokazało cenę za N B A dwa tysiące dwadzieścia jeden, która na obecne platformy jest standardowa, a na PlayStation pięć i Xboxa Series X jest już o dziesięć dolarów droższa. W przeliczeniu na złotówki gry na nowe platformy miałyby kosztować już praktycznie po trzysta złotych. A teraz Cory Barlog, czyli twórca God of War, powiedział, że gry na nowe platformy muszą być droższe. Ale woli to w zamian za upychanie ich mikrotransakcjami. I jasne, słusznie, bardzo się z nim zgadzam, tylko nie wiem skąd! Już nie chcę mówić, skąd wyciągnął argument, że jeżeli gry będą droższe, to będzie w nich mniej mikrotransakcji. Nie wiem, w jakiej rzeczywistości Cory Barlog żyje, ale musi być fajna. Więc prawda jest taka, że raczysko mikrotransakcji nadal będzie toczyło ciało gamingu, to jeszcze przy okazji będzie ono droższe. Wydymamy was i wy jeszcze więcej za to zapłacicie. Swoją drogą to nie wszystko, jeżeli chodzi o Cory Barloga czy God of War, no bo właśnie, taka śmiesznostka pierwszego września wyjdzie książeczka dla dzieci w uniwersum God of War. Ta pozycja skierowana jest do najmłodszych z ich rodzicami. Kratos opowiada w niej o dziewięciu królestwach i ich historii, przy okazji ucząc liter alfabetu angielskiego. Nie wiem jak wy, ale wydaje mi się, że to pierwsza dziecięca książeczka, w której widzę ocenzurowane przekleństwa. W sensie, widzę przekleństwa.
A B C D E F G H I J K L M N O P.
A wy łobuzy używa się V P N-ów, co? Horizon Zero Dawn zdrożało przez to, że całe gro graczy kombinowało, jak to wyrwać je taniej. I wychodzi, że najtaniej jest między innymi w Argentynie, gdzie gra kosztowała raptem siedem dolarów, co daje w przeliczeniu około trzy dyszki. Kiedy dystrybutorzy połapali się, co się dzieje, szybko w danych krajach podnieśli ceny. I tak w Argentynie cena gry skoczyła o prawie czterysta procent, w Turcji o około trzysta pięćdziesiąt procent, w Rosji o trzysta procent, w R P A dwieście pięćdziesiąt procent, a w Kolumbii i Brazylii nieco ponad dwieście procent. Cóż, jest popyt, jest podaż. Coś designerom nie wychodzi designowanie postaci gier z platformówek. Pamiętacie wielką aferę odnośnie Sonika, jak on tragicznie wyglądał w wersji kinowej? Teraz coś podobnego spotkało nie kinówkę, a grę Crash Bandicoot cztery. Na stronie change kropka org powstała petycja, w której gracze domagają się zmiany wyglądu tytułowego Jamraja, podając za przykład stworzone niedawno remake'i. W opisie petycji czytamy, że gra wygląda fantastycznie, że my, fani z lat dziewięćdziesiątych, czekamy na prawdziwego następcę Warped, ale to nie jest to. Mogłoby to być to, gdyby nie koszmarny redesign Crasha, przypominającego bardziej Mind Over Mutant czy Skylanders, i że to nie jest nasz Crash. Wszystko, co wystarczyłoby zrobić, to użyć modeli z N. Sane Trilogy. No, dla mnie to może przesada, ale co ja się tam znam. A teraz coś na temat Half-Life'a, albo bardziej na temat twórców Half-Life'a. Okazało się, że Valve pomiędzy Half-Life Episode dwa a Half-Life Alyx wrzuciło do kosza pięć gier. Wszystko przez Half-Life Alyx Final Hours, czyli multimedialny storybook opowiadający o powstawaniu Alyx, który można kupić za około trzydzieści pięć złotych na Steam. I z tego właśnie tworu dowiadujemy się, że Half-Life trzy było jednak tworzone w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego. Co jeszcze poszło w kosz? Między innymi Left four Dead trzy, które miało mieć otwarty świat. Dalej gra w stylu Minecrafta, czy gra będąca niejako połączeniem Elder Scrollsów i Dark Soulsów. Z tego samego programu dowiadujemy się też, że teraz ekipa z Valve jest wygłodniała. Wyzwani, skoro lody zostały przełamane, to twórcy chcą je roztrzaskać w drobny mak i stworzyć pełnoprawną, wielką grę, nie będącą V R. Z drugiej strony wciąż nie wiadomo, czy tego zadania się podejmą, czy też może nie zostaną na polu wirtualnej rzeczywistości. Jedno jest pewne. Jasne, że stworzenie nowego Half-Life'a na płaskim ekranie to przeogromne wyzwanie, niewdzięczne, bo oczekiwania są praktycznie niemożliwe do spełnienia. Z drugiej strony twórcy mówią, że już się tego wyzwania nie boją.
Mafia Remake opóźnione. To będzie szybki news. Gra miała wyjść dwudziestego ósmego sierpnia, a zostanie wydana dwudziestego piątego września. Niby niedużo, niby niecały miesiąc, ale jednak opóźnienie. Tym razem głównym sponsorem opóźnienia była epidemia koronawirusa, ale też i oczywiście dopieszczenie i doszlifowanie gry. Ale za to dwudziestego drugiego lipca mamy wreszcie zobaczyć pełnoprawny gameplay. Dobre i to. Pamiętacie, jak jeszcze niedawno mówiłem o Kingdoms of Amalur Reckoning albo Re-Reckoning? Podniecałem się tym jak opętany i okazuje się, że w grę zagramy jeszcze szybciej, bo ósmego września tego roku. Do zapowiedzi daty doszedł jeszcze zwiastun. A co jeszcze? Wiemy, że do gry dorzucony zostanie dodatek o nazwie Fatesworn. Sam zwiastun jest co prawda prerenderowany, ale musicie mi wybaczyć podjarkę, bo jestem nahypowany bardziej niż na wiele innych tytułów z tego roku. Powtarzam po raz setny, że Kingdoms of Amalur Reckoning to najbardziej niedoceniona gra w historii i cieszy mnie, że wreszcie podjęto się jej remastera. Dodatkowo potwierdzono, że T H Q Media ma zamiar rozwijać tę I P, więc może, może doczekamy się kontynuacji. Sama gra będzie wydana we wersji normalnej i kolekcjonerskiej. W tej drugiej znajdziemy figurkę, brelok, grafiki oraz płytę z muzyką. Ciekawostka dla fanów Super Hot. Tego nie da się mówić Super Hot. Musi być Super Hot. szesnastego lipca odbędzie się premiera Super Hot Mind Control Delete, która wydana zostanie na PlayStation cztery, Xbox One i P C. I dlaczego to jest ciekawostka? Bo jeżeli posiadacie już albo do szesnastego lipca będziecie posiadać Super Hot, to dostaniecie rozszerzenie za darmo. Ja, o ile co prawda Superhot ogrywałem najpierw na płaskim ekranie dawno temu, to dla mnie ten tytuł zaczął bardzo błyszczeć, szczególnie gdy zaopatrzyłem się w Valve Index i dlatego mnie osobiście wiadomość o rozszerzeniu gry bardzo cieszy. A wraz z Mind Control Delete dostaniemy więcej zawartości, więcej mechanik, więcej broni i jeszcze więcej dopracowania. Bardzo przyjemny ruch ze strony polskich deweloperów z Superhot Team i aż miło czyta się komentarze pod zwiastunem. Coś nam się tutaj bardzo polsko zrobiło, no bo najpierw zapowiedź od Super Hot Team, a teraz kolejny news z biało-czerwoną flagą. W minionym tygodniu Devolver Digital zapowiedziało kolejną część przygód zwariowanego ninja, shoguna, powiedzmy, że polsko-japońskiego Deadpoola, Shadow Warrior trzy. A za produkcję oczywiście odpowiadać będzie nikt inny jak warszawskie studio Flying Wild Hog. Po raz kolejny będziemy mogli wcielić się w Lo Wanga, który wyruszy na wyprawę, której celem jest schwytanie pradawnego smoka. I znowu możemy spodziewać się totalnego absurdu, niskiego humoru, chamstwa i absolutnych ton frajdy, bo ja wam powiem tak szczerze, że jak przypadkiem trafiłem na dwójkę robiąc recenzję dla I G N, tak się w serii zakochałem i na trzecią część będę czekał z niecierpliwością. A premiera w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jeszcze bez wielkich konkretów.
Bring it! I'll see you at the gameplay reveal, chumps!
Jeżeli lubicie uzupełniać swoją epicką bibliotekę, oczywiście mowa tutaj o Epic Store, no to w tym momencie możecie dodać sobie do niej aż trzy tytuły. Oczywiście nie są to tytuły triple A, ale i tak całkiem przyjemne gry. Pierwszym z nich jest Lifeless Planet, w którego opisie czytamy, że podczas poszukiwania życia na odległej planecie astronauta odkrywa opuszczone rosyjskie miasto. Gdy już zaczyna myśleć, że jego misja to jedno wielkie oszustwo, tajemnicza młoda kobieta ratuje go przed dziwnym i zabójczym zjawiskiem. Brzmi trochę, jakbym czytał opis z telegazety, a to jest opis z Epic Games Store. Drugim tytułem jest The Escapist, w którym to, jak widzimy na ekranie, jesteśmy więźniem, który raczej nie może usiedzieć na tyłku i planuje swoją ucieczkę z najcięższych więzień na świecie. Całkiem przyjemna gierka od Team siedemnaście. Trzecim zaś tytułem jest Killing Floor, w którym to zmierzymy się z apokalipsą zombie. No może bardziej apokalipsą zombie podobnych mutantów niż zombie, ale pozostańmy przy zombie. Gra nabiera rumieńców podczas rozgrywki kooperacyjnej dla sześciu i dwunastu graczy. To tyle, jeżeli chodzi o gamingowy przegląd tygodnia. Teraz czas na wasze wpisy i komentarze. Dzisiaj lecimy na papierze, bo wygodniej się to czyta niż szukać na telefonie, przyznaję szczerze. Max Max. Erek, słychać, że bardzo dobrze znasz angielski. Pracowałeś na wyspach? I jeżeli tak, to gdzie i co tam robiłeś? O chłopie, czego ja tam nie robiłem? Po pierwsze tak, spędziłem na wyspach około pięć albo sześć lat. E, mieszkałem w Accrington, potem przeprowadzka do Haslingden, to jest tak, blisko mm, Blackburn, a tak naprawdę to jest pomiędzy Manchesterem a Liverpoolem, w północnej części. Co robiłem? Głównie pracowałem na magazynach, mniej na produkcji, a nawet powiem wam tak, że, że czyściłem nawet buty po produkcji, na szczęście nieużywane, nie użyte, że, że pracownikom, tylko e, były produkowane buty, przyjeżdżały do magazynu i one musiały być po prostu wyczyszczone tam z klejów i tak dalej. Czyli wiele rzeczy robiłem. Spędziłem też trzy miesiące, około trzy miesiące w takim call center, nie polskim, e, że pracowałem w takim biurze, które zajmowało się mm, finansami pracowników tymczasowych dla agencji, że tak powiem, zajmowała się księgowością dla nich. No i moja praca polegała na tym, żeby przyjmować telefony od rozwścieczonych Anglików, że dostali o siedemnaście groszy za mało, takich no, angielskich groszy, albo za dużo i, i na tej zasadzie. No, wytrzymałem trzy miesiące, powiedziałem dość, starczy, to ja wolę wrócić na magazyn.
Eee, wolałbym nie wracać do Anglii ogólnie. Klex Storm nawiązuje do dyskusji między PlayStation pięć na płyty czy bez płyt, a ja się pytam, czemu nie przejdziemy na kartridże. Pamięci szybko tanieją i uważam, że nowa generacja powinna ruszyć ten temat. A ja ci powiem, że to jest bardzo dobry pomysł. Co prawda nie orientuję się naprawdę, czy produkcja kartridży jest droższa czy tańsza w porównaniu do produkcji płyt Blu-ray i tam tłoczenia i tak dalej, ale jeżeli jest to porównywalne albo, albo może troszeczkę droższe, to przełknąłbym wtedy wzrost kosztu gier, nawet o te, co teraz było mówione w newsach, gdyby to miało być na kartridżach, to jest bardzo fajny pomysł. I to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy gamingowy przegląd tygodnia. Jeszcze raz serdecznie dziękuję sponsorowi, czyli Gamebox. Dziękuję również Wam za uwagę. Usłyszymy się następnym razem. Cześć! Serdecznie dziękuję moim patronom. Tomisko N, Maniek, Zielak, Orion, Chudzisław, Pike, Kemwar, Xindak. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem i udostępnianiem zapraszam właśnie na mój profil na Patronite. Każda cegiełka cieszy. A jeśli chcecie wesprzeć mnie jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy w opisie pod filmem. Dzięki!